Witam wszystkich serdecznie. Może niektórzy z Was e, przeczytali książkę, którą z łaski Bożej mogłem napisać w dwa tysiące siedemnastym roku. Dwa narody, jeden kraj. Dzisiaj chciałem powiedzieć o kolejnej pozycji, y, którą z łaski Boga mogłem również napisać. Chciałem, żeby ta pozycja była taka prosta w swoim przekazie, takie przysłowiowe kawę na ławę, aby każdy człowiek, który przeczyta tą książkę, mógł w prosty sposób zrozumieć narrację przewijającą się przez poszczególne strony tej książki. Chciałem w tej książce między innymi ukazać trzy bardzo ważne rzeczy, które są widoczne zaraz na początku w samym projekcie okładki tej książki. To jest po pierwsze cena, jaką musiał zapłacić naród żydowski za swoje wybranie. Po drugie, miłość Boga i obietnice Jego względem tego narodu, ukazane w Słowie Bożym. No i po trzecie, żydowski charakter samego Jezusa, Jego nierozwer-, nierozerwalność z tym narodem. Tytuł książki to Izrael, błogosławieństwo czy przekleństwo. Jak słyszycie, tytuł jest troszeczkę prowokujący, ale chciałem, żeby czytelnik, który przeczyta tą książkę, utożsamił się z pytaniem i dał sobie odpowiedź, dał sobie odpowiedź na pytanie, co tak naprawdę czuje, kiedy spotyka się z tematem, czy też uczestniczy, uczestniczy w rozmowie na temat Izraela, czy, czy też Żydów. Jakie odczucia, emocje budzi w nas słowo Żyd? Nasze błogosławieństwo, przekleństwo, czy też może obojętność? Każdego dnia każdy z nas wypowiada dziesięć tysięcy słów. To one wyrażają nasze myśli, pragnienia, nasze, nasze odczucia, konfrontują nas ze wszystkim tym, co, co nas otacza, co nas do-, dotyka. Król Salomon, jeden z najmądrzejszych ludzi, którzy chodził po tej ziemi, powiedział w swoich przypowieściach, że życie i śmierć jest w mocy języka. A więc to od naszych ust, a ściśle mówiąc od naszego języka, zależy, co wnosimy do naszego życia. Błogosławieństwo, czy też może przekleństwo. Jest to w dużej mierze zależne od nas samych. Paweł w liście do Rzymian pisze: błogosławcie tych, którzy was prześladują. Błogosławcie, a nie przeklinajcie. Słowa te są nawiązaniem do słów, które wypowiedział wcześniej Jezus. W Ewangelii są one zapisane w Ewangelii Łukasza. Błogosławcie tym, którzy was przeklinają, módlcie się za tych, którzy was krzywdzą.
Jak widzimy, człowiek został powołany po to, aby błogosławić i nie tylko samego Stwórcę, ale również jego dzieło, którym jest człowiek. W Księdze Rodzaju Bóg mówi do Abrahama: a uczynię z ciebie naród wielki i będę ci błogosławił i uczynię sławnym imię twoje, tak, że staniesz się błogosławieństwem i będę błogosławił błogosławiącym tobie, a przeklinających cię przeklinać będę i będą w tobie błogosławione wszystkie plemiona ziemi. Narodem tym oczywiście jest Izrael, z którego w przyszłości wyjdzie Jezus niosący na ziemię błogosławieństwo i odkupienie dla całego rodzaju ludzkiego. Dlaczego Bóg wybrał Izrael, a na przykład nie jakąś inną nację, która niejednemu z nas może wydawałaby się o wiele bardziej godna tego zaszczytu? Na to pytanie możemy odpowiedzieć kolejnym. Ale czy jakakolwiek inna nacja byłaby gotowa przyjąć owe wybranie, wiedząc, przez co Izrael musiał przejść w swojej historii i przez co jeszcze będzie musiał przechodzić? Bóg jednak wybrał Izrael, a jego decyzje są niepodważalne. Na domiar tego powiedział w czwartej księdze Mojżeszowej tak. Tak będziecie błogosławić synów izraelskich, mówiąc do nich: niech ci błogosławi Pan i niechaj cię strzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad tobą i niech ci miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku tobie i niechaj da ci pokój. Tak będą wzywać imienia mojego nad synami izraelskimi, a ja będę im błogosławił. Czy w swoim życiu akceptujemy to Słowo Boże? A co ważniejsze, czy je wykonujemy? Każdego dnia każdy z nas przeciętnie mówi dziesięć tysięcy słów. Ile z tych słów jest wypełnieniem woli samego Boga? Ile z tych słów przynosi do naszego życia błogosławieństwo, a ile przekleństwo? Skoro sam Bóg mówi i ostrzega nas, że możemy, możemy przysporzyć sobie Jego przekleństwo lub też otrzymać od Jego błogosławieństwo, a jest to ściśle związane z naszym stosunkiem do narodu żydowskiego, powinniśmy w kontekście tych słów zastanowić się i dać sobie odpowiedź, jaki jest nasz stosunek względem tego narodu. W książce Izrael, błogosławieństwo czy przekleństwo staram się znaleźć odpowiedź na szereg pytań i stereotypów dotyczących tego narodu. Między innymi, dlaczego została Zniszczona świątynia. Dlaczego została, dlaczego została zniszczona Jerozolima i została zburzona świątynia? Dlaczego naród żydowski popadł w niewolę? Czemu został, tak, został rozproszony niemalże po całym ówczesnym świecie? Był przez wieki prześladowany, w niezliczonych pogromach mordowany, także przepędzany, przepędzano Żydów z wielu krajów. Aż w końcu zamknięto ich w gettach po to, aby doprowadzić ich do komór gazowych. Skąd w sercach tak wielu ludzi jest wciąż tyle, tyle negatywnych myśli na temat Izraela, tyle, tyle stereotypów, tyle, tyle jakichś takich, takich yy, po prostu rzeczy, które, które nie godzi się nawet powtarzać. Skąd to się wszystko bierze? Czyżby więc Bóg się pomylił, wybierając ten naród? Jak to się, jak to się stało, że została zniszczona Jerozolima, jedno z najwspanialszych miast tamtej epoki? Jak to się stało, że została zburzona świątynia? I to w zaledwie czterdzieści lat po przepowiedzeniu tego faktu przez samego Jezusa. Jakie skutki wywarła pandemia dżumy w średniowieczu na społeczność żydowską zamieszkującą te tereny? Pandemia, która uśmierciła połowę populacji Europy, także potrzeba było stu pięćdziesięciu lat, aby poprzedni stan wrócił do, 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 do normy. Jak to się stało, że królowi Kazimierzowi Wielkiemu udało się powstrzymać zarazę? I to do tego stopnia, że współczesnym naukowcom ten fakt wydaje się trudny do zaakceptowania. Zaraza jednak oszczędziła Polskę. A było to skutkiem? Odpowiedź znajdziecie w książce. Dlaczego zorganizowano pierwszą wyprawę krzyżową i jakiej, jak ona wpłynęła na wizerunek Chrystusa? Jakie skutki dla Niemiec przyniósł fakt sprowadzenia do Niemiec w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku tronu szatana, opisanego w, w Apokalipsie, w drugim rozdziale Apokalipsy, w liście do kościoła w Pergamonie? Jaki, czym była i jakie znaczenie miała Polska dla Żydów i dlaczego druga wojna światowa zaczęła się właśnie w tym kraju? Jaki talii kart użył przeciwnik, aby zniszczyć ten naród? I co zamierzał uczynić, aby osiągnąć swój cel w, całkowicie w stu procentach, a na całym świecie, a nie tylko w Europie? Dlaczego wojna się jeszcze nie skończyła, lecz wciąż nadal ona trwa, tylko na zupełnie już innej płaszczyźnie?
Dlaczego Kościół nie rozpoznał czasu wypełniania się proroctw dotyczących Izraela? Na te wszystkie pytania oraz szereg innych znajdziecie odpowiedź w książce Izrael, błogosławieństwo czy przekleństwo. Staram się również tam ukazać w niej cenę, jaką musiał zapłacić naród żydowski za to, że Bóg uczynił ich strażnikiem prawa nadanego im przez siebie, a przekazanego im przez proroków. To oni strzegli go, aby w niezmienionej formie dotwa-, dota-, dotarło do czasów nam współczesnych. Dlatego dzisiaj każdy z nas, biorąc Biblię do swojej ręki i przewracając kolejne jej strony, musi mieć świadomość tego, jak wielką cenę zapłacił naród żydowski, abyśmy my poznali drogę do życia wiecznego. Na koniec chciałbym, a jeszcze chciałbym powiedzieć, że w książce w zakończeniu umieściłem jedno ze swoich opowiad-, opowiadań pod tytułem Ostatnia stacja. Całe, praktycznie całe opowiadanie toczy się, w, odbywa się w pociągu jadącym do Auschwitz-Birkenau. Umieściłem też tam pewien wątek swój rodzinny. Na koniec chciałbym powiedzieć, dlaczego napisałem tę książkę. Długo zastanawiałem się, czy mam ją w ogóle napisać, ale w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy byłem w Kołobrzegu, zadałem to pytanie Bogu. W Kołobrzegu byłem, byliśmy tam właściwie z grupą, z grupą dwunastu osób pochodzenia żydowskiego na projekcie Wypoczynek. I tam też właśnie zadałem Bogu, czy mam napisać tą książkę. Na odpowiedź długo nie musiałem czekać. Zaraz kiedy zadałem to pytanie Bogu w swoich myślach, podszedł do mnie starszy mężczyzna, trzymający kartkę w dłoni. Nic nie mówił, tylko patrzył mi prosto w oczy, wręczając mi tą kartkę. Ja oczywiście myślałem, że to na początku jest jakaś reklama. Wziąłem ją, popatrzyłem, ale widzę, że to nie jest reklama, więc schowałem ją do kieszeni i tak zapomniałem. Dopiero po trzech tygodniach przypomniało mi się o tej kartce. Poszedłem do szafy, wyciągłem kurtkę, w kieszeni kartka nadal tam czekała na mnie. Kiedy zacząłem ją czytać, doszedłem w pewnym momencie do miejsca, gdzie upadłem na kolana i zapłakałem. Miałem swoją odpowiedź, którą zada-, na, na pytanie, które zadałem Bogu. Co było na tej kartce?
Odpowiedź znajdziecie w epilogu. Znajdziecie też tam krótkie moje świadectwo na temat mojego antysemityzmu względem tego narodu i jak Bóg wyrwał mnie z niego. Mam nadzieję, że znajdą się serca takie, może jak moje, nieświadome swojego antysemityzmu, które po przeczytaniu tej książki otworzą się swoje serca na miłość względem Izraela. Czego z całego serca Wam życzę. Ja jestem wdzięczny Bogu, że otworzył moje oczy i pokazał mi swoją miłość do względem tego narodu. Błogosławię Wam wszystkim, życzę Bożego błogosławieństwa i zapraszam do lektury książki Izrael, błogosławieństwo czy przekleństwo. Dziękuję bardzo.